Inwestycja Baltic Pipe jest bardzo istotna, dlatego że ona powoduje realną dywersyfikację dostaw gazu. Realną, czyli fizycznie gaz sprowadzany z innych kierunków niż Rosja. Ta data, która padła w ogłoszeniu pana prezydenta, to jest koniec roku 2022 i to się zbiega razem z wygaszeniem i końcem kontraktu tak zwanego jamalskiego, długoterminowego kontraktu na dostawy gazu z Federacji Rosyjskiej. Kontraktu między PGNiG a Gazpromem, na bazie której w długoterminowych kontraktach Polska zaopatrywana była w gaz. Z różnych względów, głównie takich, że Federacja Rosyjska wykorzystuje surowce energetyczne jako broń. Tego typu kontrakty są nieakceptowalne w Polsce. Nie chcemy po prostu, żeby Rosja na terenie Rzeczpospolitej stosowała szantaż gazowy i projekcję własnej siły. Tego typu rzeczy będą niemożliwe, jak nie będziemy kupować od nich surowców takich jak gaz, które mają jedną ważną cechę. One mają bardzo dużą barierę wejścia. Trudno jest zbudować infrastrukturę i nie jest to proces krótki, więc tego typu elementy jak Baltic Pipe, jak gazoport, jak połączenia transgraniczne są niezbędne, żebyśmy mieli tą elastyczność, żeby gaz mógł pochodzić z Bliskiego Wschodu czy z Ameryki Północnej i żebyśmy nie byli uzależnieni od szantażu gazowego, tak jak wielokrotnie, dziesiątki razy różne kraje się z tym spotkały. PGNiG posiada własne złoża w Norwegii. Gaz wydobywany w Norwegii będzie jeszcze przez lata, więc ten kierunek jest właściwy, jeżeli chodzi o dywersyfikację. Gaz naturalny będzie potrzebny do transformacji energetycznej, jako to paliwo, które ułatwia bilansowanie źródeł odnawialnych i widać to po zwiększonym zapotrzebowaniu na ten surowiec przez ostatnie 5 czy 6 lat, kiedy zapotrzebowanie wzrosło z 14 do prawie 18 miliardów metrów sześciennych. Polska nie jest w stanie tak dużych wolumenów gazu sama wydobywać, bo to wydobycie krajowe jest na poziomie 3-4 miliardów w zależności od roku i jesteśmy bardzo mocno wrażliwi na import. Import z Federacji Rosyjskiej ma w roku 2023 po prostu się skończyć. W momencie, kiedy kolejny dostęp poprzez gazoport, poprzez Baltic Pipe, system europejskiego gazownictwa będzie posiadał, gaz, który będzie sprowadzany z zagranicy, będzie rywalizował z gazem, który mamy w rurociągach do tej pory, także z gazem rosyjskim. Więc ja nie mam tutaj problemu z tym, żeby państwo polskie budowało infrastrukturę i dopuszczało innych konkurentów do tego rynku. Do tej pory w naszej części Europy rynek gazu tworzył Gazprom. Ten czas po prostu się kończy.
Europa słabo radzi sobie z solidarnością energetyczną. Widać, że Niemcy mają tutaj własną politykę bilateralnych relacji z Rosją i na tym bardzo dobrze korzystają. Polska na pewno nie będzie osamotniona, nie będzie wyspą tutaj. Gazu w Europie będziemy potrzebować więcej, bo to jest element, to jest paliwo przejściowe do transformacji energetycznej, które zastępuje wysokoemisyjne źródła, które do tej pory w Polsce są stosowane. Więc ja tutaj nie mam problemu z tym, że zapotrzebowanie na gaz będzie. Możemy na pewno pomóc rozłożyć akcenty i różne obciążenia, które są na przykład na Ukrainie, która też ma tak naprawdę cierpi z powodu interwencji Federacji Rosyjskiej we wschodnich obwodach, ale też zaboru Krymu. I jakby to jest też najlepszy argument za tym, żeby tego typu inwestycje dywersyfikujące znalazły się w pakiecie realizowanym przez polskie rządy. Gaz będzie przez następne 10-15 lat na pewno bardzo mocno obecny w naszym miksie energetycznym, elektroenergetycznym, w ciepłownictwie, więc tutaj nie ma powodu, żeby ten rynek nagle przestał istnieć. Gaz jest mocno związany, czy do tej pory był mocno przed koronawirusem związany z ropą. Widać, jak ropa zachowuje się, jeżeli chodzi o kwotowanie na giełdach. Zobaczymy, jak w przyszłości te ceny gazu będą się ukształtować. Natomiast to, co jest najważniejsze, to to, żeby to paliwo było z różnych kierunków, żebyśmy nie byli uzależnieni od tego, co postanowią decydenci, czy zachowujemy się w polityczny sposób właściwie, czy niewłaściwie. Polska jest suwerennym państwem i to jest element budowania jej niezależności.